Cześć, witaj. Słuchajcie, dzisiaj mam dla Was taką niespodziankę. Trening przygotowujemy tak, jak to robiliśmy w środę, czyli hasełko środa, dzień loda. Ale jest taka jedna niespodzianka. Na hasło środa, dzień loda w Juzo do trzech gałek, do trzech gałeczek loda dostajecie kawę American gratis. Jeszcze raz powtarzam, na hasło środa, dzień loda w Juzo dostajecie do trzech gałek loda dostajecie kawę Americano gratis. Zaczynamy trening, go! Każde ćwiczenie wykonujemy czterdzieści sekund i piętnastosekundową przerwę, na której odpoczywamy delikatnymi przeskokami. No dobrze, i teraz pięć ćwiczeń cardio, środa, dzień loda. Zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie cardio, siadoskok. Lecimy. Cardio ćwiczenie numer dwa, bieg w podporze. Lecimy. Raz. I cztery. Cardio ćwiczenie numer trzy, pajacyk. Raz. I cztery. Cardio ćwiczenie numer cztery, przeskok łyżwowy, znany. Raz.
Kardio ćwiczenie numer pięć. Rowerek na brzuch. Raz, dwa i lecimy. I cztery. Ok. Dzięki wielkie. Bawcie się dobrze, pamiętajcie. Na hasło środa, dzień loda. Do trzech gałek loda, kawa americano, Americana gratis w Juzo. Pa, do zobaczenia.